No i to krzemuna naszła. Zrobić kolejną część. Kura spadaj, bo chociaż strumień świadomości z góry w dół, bo chociaż strumień życia z dołu w górę, to tylko kartka papieru jest, co wymiar dwóch, wymiarów dwóch w materii tej, co oczy obserwować mogą tego, co patrzy. A to taka śpiewna nuta i one pnąc, bo lżejszy jest strumień świadomości jest lżejszy, bo z wymiarów rzadszych i większych wibracji porusza się do stóp ziemi tej, co energię życia daje na większym fraktalu, układem słonecznym, galaktyką jest wszechświatami wielu możliwości. Ale jakby chcieć to bliżej i bardziej zrozumiale, to intelekt pomieszałby zmysły. A tak pełny przekaz jest poza zrozumieniem. A tu się pojawiły lustra rzeczywistości.
W matrycy zdarzeń przestrzeń tą nazwiemy jeszcze raz, bo to wycięty czas, by moc zdarzeń mogła wyświetlić się na... Nie mamy niebieskiego, będziemy czerwony. Na lustrach rzeczywistości. One wokół. Przestaję pisać. One wokół w ekstraktorze tkwią. To sobie przestrzennie trzeba wyobrazić. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Było, nie było, u nas ekstraktor jest na obraz. Szaman wie o czym. My tutaj się ekstrahowaliśmy w wyekstrahowanej przestrzeni. Łączyliśmy się ze źródłem, co poza tymi ramami jest. A poprzez strumień świadomości i życia we wnętrzu, w każdym miejscu, co podatne jest na możliwość tą. A dotyczy to całości przejawionego życia. W kamieniu, wodzie, zwierzęciu, roślinie, człowieku, materii, atomie, wszechświatów wielu serc.
Tego już nie ma, bo tu siedział sobie taki, co popierdalał na rowerku. Ale jak ich wielu tutaj było. Tylko ślady, jak przyspieszali na rowerku. I w tych szaleństwie rower koń. W zamyśle idei zwierciadle energii. Jak plunięcie żaby na lustrach rzeczywistości wyświetlali obraz wielu. Każdy mógł zobaczyć swoje życie, świat na dowolny obraz wyświetlony w wirtualu. I tak dzięki temu kołowrotek toczyć mógł się, bo oni na lustrach sprawdzali działanie, a potem energia wielu serc, wierząc w ten obłęd informacji z zewnątrz, swoją energią budował ten świat. Można by tu wtrącić dygresję z zupełnie innego tematu, że właśnie tego doświadczamy. No, to bardzo ciekawy proces. Wszystko jest jasne i oczywiste. Tylko nie można korzystać z obrazu na tych lustrach. Wrócimy w inną przestrzeń. Hmm. I tak to I w lustrach. Różne wersje lustra nawet na ekranie ma. Obraz w obrazie. Tłumaczył to szaman na samym początku szkoły. Dziewięć lat temu. Ale wtedy to było jeszcze na innych gęstościach. Kto co z tego wyciągnął? Wszystko podane było. Teraz w inną erę, erę wchodzimy. Kosmicznych treści. Spoza obszaru działania zwierciadeł. Można by to prosto powiedzieć, żeby było takie gotowe dla intelektu, on by to już widział. Ale tylko poczuć można. Trzeba dać sercu możliwość narysowania obrazu. Taki auto-channeling. Nie temu widzeniu. Serce widzi obraz. Doskonały, oszukany, nieoszukany. No a teraz te lustra zniknęły. To znaczy podnieśli tak wibracje, żeby to wszystko taki obłęd mogło osiągnąć, jak osiągnęło. Pokazując świat, jaki wspaniały dla nas stworzyli. No tylko jeszcze bra zasilania brakowało. No więc byli tacy, co podążali w urzędy, w tytuły, w monity. Byli maklerami, specjalistami. Im mniejsza, im mniejszy ich wkład był, tym szczytniejsze tytuły.
Im więcej zasiewali zgliszcz i zniszczenia możliwych do manifestacji w ciałach tych, którzy się w to zaangażowali. No i tego doświadczamy. Trzeba by to powiedzieć z tej strony. No, z tej samej strony i jeszcze z pewnego oddalenia to szaman by powiedział, że widzi to na przestrzeni teraz tych specjalistów się takich pojawiło. Och, jaką oni sferę duchową tam korporacyjną zagospodarowują. A jaki obłęd szerzą. Włosy się jeżą. Ale to była taka dygresja zupełnie innego tematu. No ale te wywory doskonałe już w tych lustrach się nie mogą zamanifestować. Bo luster już nie ma. Bo podnieśli tak wibracje, że nawet wibracje, jakby to chcieć powiedzieć, nawet Mongoła zwiększyły się na tyle, że oddziaływać zaczęły na lustra. Gdyby nie dali radę, to by tego nie przeżyli. A wciąż żyją. Nawet szczepionki ich nie wytłukły, choć takie miały zamierzenie. No i można by to tak podsumować. Świadomość nie wzrastała, tylko wibracje. No ale luster już nie ma. Fuh. No i teraz taki nas czeka świat. Na chwilę. To przeminie szybko. No ale jak ta bezświadomość Nie mogąc wyświetlić się w lustrach, doświadczy skutków natychmiastowych swojego działania. Bo dopóki były lustra, to wiecie, to szaman to prosto wytłumaczę, to nawet na obraz odbity, zanim chciał ten, co popierdalał na rowerku, chciał to na lustrach zobaczyć w idei. Sami popierdalacze na rowerkach, tylko jakby to chcieć tak, były takie rowerki, giganty. Co ten popierdalający to na tym rowerku to był w ogóle niedostrzegalny dla tych popierdalaczy wokół niego. Oni nawet nie wiedzieli w większości, że taki rowerek jest. No i to byli władcy luster. Oni tworzyli treści graniczne. Kiedyś przynieśli tu religię. Potem dołożyli naukę. Medycyna to było to źródło, gdzie zawsze mieli finansowanie. Bo tworząc choroby, no potem były całe konsekwencje. Mogli na nich zarabiać. Można by to tak podsumować w tym świecie. Tak? Cały ten przemysł medyczny jednemu celowi służy. Żeby zarabiać. A ludzie le- wierzą, że oni leczą. No to sprzeczne jest. Nawet pojedynczy lekarz w prywatnym gabinecie nie ma interesu w zdrowiu pacjenta. Pani Marysiu, przyjdzie pani za dwa tygodnie. Panie doktorze, ale jak się będę dobrze czuła? Przyjdzie pani za dwa tygodnie. Oczywiście tam wyjątki mogły być, ale to w ogóle jest inny temat, tak żarcik szamana. I tak nie wiedzieć, co się rysuje. To, że szaman się już z własnej gęby dowiadywał, o czym mówi. Hmm. Żeby nie przepuszczać przez lustra i przez technologię.
I tak by pomyślał, czy to cokolwiek znaczy. No bo co to znaczy? Czy to coś przypomina? Parę kresek na kratce. O! Ale jakby tak przyjąć, że tu można coś zobaczyć. To w ilu wersjach można by tu wygłosić teorię, ideę, podstawić, co przedstawiają, określić zależności. Można by z pięć nowych gałęzi nauki powołać. Najpierw stosują to w medycynie. W medycynie to już stosują perfekcyjnie. Jakby chciał przykład powiedzieć, to by powiedział: e, okulista, kiedyś to na większość bóli oczu i innych dolegliwości związanych z oczami i głową, to wystarczyłoby było, że gdyby chciał edukować pacjentów, wtedy by go rzadziej odwiedzali. Pani Zosiu, a kiedy ostatni raz było wypróżnienie? No, w ekstremalnych wypadkach mogła. Odpowiedź pani Zosi tak wygląda. Panie doktorze, ja nie mam czasu myśleć teraz o wypróżnianiu. Mnie bolą oczy. Ja już tydzień nie mogę spać. No, można sobie różne wersje interpretacji z tego wyciągnąć. No więc szaman nie będzie teorii do obrazu, którego nie ma. Przypadkowe kreski. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. A tu są dwie po połowie. Jedenaście.
A może tak się liczy jako dwa? Jako jeden, jako jeden i jako dwa. To wtedy jest trzynaście. No, to tylko taki początek tych modeli. No jakby pytanie padło, a ile tutaj jest? Taki by policzył raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Jakiś dokładniejszy by policzył raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście.